Hej, cześć! Witam w kolejnym odcinku z The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. I dzisiaj będziemy iść w stronę ostatniej trzeciej kapliczki. Tam się znajduje ona. Oj, Chuchu Jelly. Ona się tam znajduje i dzisiaj będziemy do niej z- zmierzać. Przy okazji zwiedzać też tutaj yy, lodowe góry. I tam widzę coś. Lecę tam szybko. Oj, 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 oj. Zapomniałem, że jak mam kamień, to tam nie działa. Tam jeszcze w poprzednim odcinku znalazłem tego koroka na sam koniec. Mam już siedem nasionek. Ciekawe, kiedy spotkamy Hestu. Uuu, smok. Pokażę mi tego smoka. Jaki ładny. Jaki ładny smok. Nigdy go nie widziałem. W Breath of the Wild go nie było. Ciekawe. Ciekawe, co to za smok. O. Tam coś jest w ogóle. A to jest miejsce chyba, skąd zaczynałem, tak? Nie, ta, to jest miejsce, z którego... Nie, tam wyżej jest miejsce, z którego zaczynałem. Tam, tam na samej górze. No tak, zeskoczyłem tam, dobra. Jednak tak to wygląda. Tam jest Rauru, ale wydaje mi się, że on po prostu mi mówi, że powie, żebym tam poszedł, że tam jest jakaś droga, ale ja ją zaraz znajdę i nie będzie to potrzebne w ogóle jego rady. Bo tutaj była walka z pewnym, pewnym osobnikiem. Przegrał on. Nie ja przegrałem, tylko on. O. O. Mamy... Oni mnie widzą tam, tak? Czy kto? A nie, oni mnie widzą. Dobra. Siema. O. Panowie, panowie, panowie. To jest... E... Dzięki.
Okej, czyli tam... Uuu, tam jest, tam jest jakieś miejsce, no, które, no to jest jaskinia, do której muszę przejść. Którą muszę przejść, aby dostać się już do samej kapliczki, bo tam jest. Ale tutaj najpierw mamy... Oni, oni się nie przyjaźnią? A no tak, bo Rauru powiedział, że, że oni traktują każdego jak wroga. Każdego oprócz siebie. Czy on ma dobry słuch? Pod, a podpalił, no tak, żeby... Kurde, on ma dobry słuch. Dobra, zanim on zaatakuje. Nie zdążyłem. Zanim zaatakujesz, to ja bym... O, o. Nie, co ty robisz? Ała! Dobra, ogłuszyłem go. W porę, bo on już tam ogień do mnie wyciągał. A! Kurde! Przecież... Ale przecież skoczyłem! No ej! No e, no nie zgadzam się, no. O Boże. Skoczyłem nad tym ogniem, a mimo tego i tak mnie trafił. Gdzie ja jestem? Tutaj jest. Dobra, ja, dobra, ja teraz pójdę za niego. Kiedy on jeszcze się z nimi bije. Kiedy... Teraz zamrożony jest. Ojej, oj. Teraz mu zrobię tak za, za pleców. Halo. Dobra. Nie, mnie też zamrozili. Dobra, wiesz co? Agi. Jest, nareszcie go zrzuciłem. A wiecie co, wy też gi. Ała!
A on zginął! On zdedał! Let's go. Kurde, no ale nie podniosłem go broni. Dobra, trudno. Wchodzimy w odkrycie. Bo, Bottomless Cave. Nie. Czy to są sta- czy to są bombowe kwiatki? Nie wierzę. Bombowe kwiatki z Zeldy. Tam jakiejś. W Breath of the Wild ich nie było, bo mieliśmy te magiczne bomby. Więc no po co mieli, miał, mieliby je dać? Czy to rozwal? Powiedziałem rozwal to. Te Amber tylko. Nie wiem, po co są te te, te gemy. Mam, mam już trzy. Dobra, te kwiatki są kozak. Yo. Ej, tam coś jest. Kolejny Amber. On ma plus cztery do ataku, jak go sfuzujesz. Ja widzę jakiegoś przeciwnika na górze. E. A to, a to jest... Nie, nie pamiętam, jak to się na... E, jak to się... Jak się z tą walczy? Halo? Tak trochę nic ci nie robię, nie? Halo? A w to ci mam... Ale ty masz... E, dobra, ja się nie, nie chcę z tą walczyć, okej? Okej? I gdy masz tak dużo życia, to ja tak średnio chcę z tą walczyć, okej? Okej, nara. Nara.
Papa! Z wami mi się nie chce walczyć. Tam jakoś trzeba się dostać. Nie wiem jak. To się później ogarnie. Dobra, na razie to ja wejdę sobie... E, serio? Serio dodali coś takiego, że nie można się wspinać, jak jest tak roztopić? Nie. E, więc co zrobić teraz muszę? Właśnie, co ja mam zrobić teraz? Skoro to jest oblodzone, no to muszę znaleźć tam jakieś inne wejście. Ale jakie inne wejście mógłbym znaleźć? Na górę. Teraz tutaj nie jest oblodzone, dobra. Ojojoj. A dobra, mam dobra, na spokojnie. Hop. I teraz nie to, tylko to biorę i tutaj się wspinam. Dobra, i ostatnia prosta tutaj do tego oto miejsca. Tu jest jakiś, tu jest jakieś drzewo. Tutaj, a tutaj jest kapliczka już od razu. Dobra, i teraz teraz się okaże, czy jestem czy jestem ślepy, czy nie trochę, tak. Bo teraz tutaj się rozejrzę, zobaczę, czy to jest... E, a, aha, te skrzynki się nie potrafią rozwalić, rozumiem. Tylko takie rzeczy, dobra, czy tutaj było jakieś wejście inne? No tu, no nie widzę innego tutaj wejścia niż ten, tamtędy. Więc dziwne. W sumie, ale chociaż w sumie droga to prowadziła tamtędy, więc wydaje mi się, że to może być to. Akurat tutaj została mi minuta odporności na, na chłód i trzecia kapliczka. No, do tej kapliczki najdłużej szedłem.
Dobra, i wchodzimy przez portal, aby zdobyć już trzecią umiejętność. Z sześciu chyba, jakie tam są. W sensie podejrzewam, że jedną może być tak jak w Breath of the Wild. Eee, aparat. Aparat, aparat jakiś. Aparat, tak jak w Breath of the Wild było coś takiego. No i nie wiem co jeszcze. Jeszcze dwie. Jeszcze dwa miejsca zostaną wtedy, bo Amiibo jest jednym jeszcze z, jedną jeszcze z opcji. Pa, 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 pa. Ludzik jakiś? U F O? O, gro tak ci bym prosiło. Ascend. Oj, oj, oj. To działa tak, prawda? Tak, to tak działa. Yo! To takie moce ma Rau? Miał Rauru? Tą ręką? Wow. Teraz to jest za głośno. Co jest? O. Aha, potem była sikierka, żeby się tutaj dostać. Yo! I tam już jest wyjście. Drop. Biorę czwóreczkę. Teraz ciach. Ciach. Aha, i teraz pach. Ojo, i teraz trzeba. Teraz cyk. A jadę teraz i teraz w locie, podczas ruchu, to wejść. Dobra. I mamy trzecią miejkę.
No, te trzy umiejętności są dużo lepsze niż te wszystkie Breath of the Wild. Mieli fajne pomysły, jak można rozbudować, jak, jakie można jeszcze umiejętności dać ciekawe, które mają duży potencjał i mogą prowadzić do wielu ciekawych zagadek albo rzeczy. Więc, więc obeszliśmy całą tą wyspę i teraz wracamy chyba, no i teraz wracamy do, no do świątyni czasu. No teraz są otwarte. No to tam dalej ten smok. Zaktualizowała nam się misja zamknięte drzwi i teraz tym, tą mocą mamy tam chyba możliwość się tam dostać. No i teraz zobaczmy. Mamy jeszcze cztery miejsca, czyli jeśli na pewno będzie aparat i jeszcze, i jeszcze trzy miejsca nam zostaną, no to nie wiem co. Może jeszcze jakaś umiejętność? Ojoj. Zapomniałem zjeść. Zjeść żarcie, bo jeszcze tutaj trochę zeksploruję. Tutaj. I to jest chyba tak... O, jeszcze dostaliśmy takie buty, które nam teraz pomogłyby, ale teraz no, mi się to nie przyda. I to jest chyba tak specjalnie zrobione, żeby tutaj... Czy to, czy to jest do wylecenia jakiś pas startowy? Chyba tak. Tutaj mamy kolejną tą kapsułkę, więc teraz tak. E, wezmę pięć charge'y, bo chyba z tego wypada najwięcej. Teraz zobaczmy, czy coś nowego nam się pojawi. Mo- może pojawiły nam się te, to coś do latania. Pojawiło się to. Skrzydła. Wingsy. A co jakbym wrzucił pięć tych rzeczy, pięć tych rogów, czy ile tutaj mi wyleci rzeczy? Tak mało? A, rozumiem, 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 rozumiem. Rozumiem, bardzo rozumiem, co tutaj trzeba zrobić. Mianowicie trzeba to postawić tutaj. Teraz wziąć sobie Ascenda i teraz robić tak. <laughs> Ja nie wierzę. To też ma potencjał. Duży. No to pozwala robić tyle ciekawych rzeczy. O, kolejna skrzynka. O, kolejne kapsuły z Wingsami. Już dużo tych ka- <laughs> kapsuł mam. No. A do tej świątyni czasu. O! Tymi skrzydłami polecimy już w następnym odcinku. Także jeśli wam się podobało, to zostawcie łapki w górę! Subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!